To?
I dawaj ten.
Farbujemy.
Klamka w kieszeni, na dachu
Drive-by robimy.
Strzał.
jeździmy, Louis Vuitton narzucony na siebie.
Strzał. Nie ma co zbierać.
O kurwa.
Dobra.
Strzelamy do lamusów.
Co tu się dzieje w ogóle?
Strzał. Strzał. Nie ma co po tobie zbierać.
Nie ma co po tobie zbierać. Jesteś warta tyle? Ile za ciebie zapłacę?
<laughs>
Ile za ciebie zapłacę? Ile za ciebie zapłacę?
Wow!
Kurna, co jest? <laughs> Czekajcie. Te!
O Boże, to co <laughs> to się stało?
Jezu.
A gdzie my jedziemy w ogóle? Co my robimy? Jakiś napad na bank robimy, dawaj.
W spada łóżka.
Może jubiler będzie otwarty.
Dawaj.
Zemsta i zabójstwa. Ej, nie, a mamo. A nie, dobra.
<laughs>
Jazda, wjeżdżamy do Los Santos. Nie, czekaj.
Dawaj, drive-by do McDonalda, go.
Dobra, ja muszę zaraz kończyć.
To jest, jakie korki!
Ty, dawaj, wbijamy się, napad robimy.
Wypadł stąd, lamusy.
Bierzemy helikopter. Nie, policjant tu jest, szybko spieprzamy.
Czemu? Zabijaj, strzelaj do niego.
Uciekamy! Strzelam, strzelam.
Strzelamy do niego.
O, jest jubiler, chodźcie, jest jubiler, chodźcie,
Strzał, strzał!
Da się go zabić, ty.
chodźcie, chodźcie.
A jak się broń wyciąga? Jedynką, dobra, o.
Chodźcie, to jest jubiler.
Close, zamknięty.
A nie, dobra, to nieważne.
Otwieraj, kurwa, jubilera, raz.
Strzelaj!
Napad!
Strzelaj, żebyśmy wydawali się groźni.
Napad.
To jest napad, kurwa. A ja da się zabić policjanta?
To jest napad. O, fest.
To idziemy, dawaj, ja idę. Weź, prowadź tam. Albo czekaj, ja wezmę drugą furę. Da się biegać szybciej? Ale zapierdzielam. Dawaj to.
Ale to jest Bugatti, to jest do kupienia tylko Bugatti.
A, to nie, dobra.
O, jest otwarty, chodźcie, chodźcie, chodźcie. Jest otwarty, dawajcie.
O, a jak się kładziesz?
C, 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 C.
Te, dobra. Ty, dawaj, loczult.
I musicie, na lasery musicie uważać.
O kurwa.
No, ej, bo jak się podnieść? <laughs>
C.
<laughs> Jak skaczę na leżąco, o kurwa. Dobra, lasery, co ja mam robić?
Ale przypał, co wyście zrobili? Jak ja mam to brać?
Ej, co ja mam robić?
No musisz naciskać F przy tym i bijesz to.
You live the good life. Czemu zginąłem?
Buła, no to się nic nie